Tego znaczy.
Romek.
Nie, nie się pokazuje renifery.
Co ci jest?
On nie wie, co się się kurwa,
Romek. Romek, co ci jest, kurwa, ty? Odpowiedz.
masakra, kurwa. Ej, ale tu daliśmy, nikogo nie ma, kurwa.
Allora.
A jest ten?
Romek! Co ci jest?
Marek jest niejebany.
Zejście masz? O, a rogala ci się...
Roman ma teraz.
Roga, rogal. Tak?
Boris
Trzyma pizzę, to blanta,
Zajebiście, tak?
jest na
masakra.
Co, co?
Musimy bo
Boże chuj.
Co ci jest?
I ja mówię, nie kurwa.
Bo
Gdzie on jest?
Co?
Z reniferami, kurwa.
Bosaja.
Lata,
Co?
Ej, chłopak zejście, kurwa.
Nie pier.
Masakra.
Jedziesz workiem czy nie?
Nie ja ten z Norki, bo nie
Coś ty kurwa z sobą zrobił, człowieku, Boże jedyny.
ja ja mam po browarach.
Kurwa, renifery cię ciągną po kurwa lasach.
Jedziesz z norkiem potem po browary?
Nie, nie, bo nie mam piwo, a się pieniędzy.
Jedziesz browary?
Bo mam na koncie, kurwa. Romek, co ci, co ci jest?
No.
Masakra.
Nie.
Ale co nie?
Ja to cały czas mi Polak pierdolę, ja to nie mogę wytrzymać.
Taki tego.
Co?
Renifery, chodzę.
Nie.
Ale co nie?
O stary, kurwa,
Nie, nie, działa to.
Hej, teraz krótki chuj.
patrz, jak to wygląda.
Co?
No widzę, kurwa.
A jest budu jest tylko
O, jesteś się tym, no.
Co ci jest? Nie rozumiem, kurwa, ty.
mój żyję.
Nie żyjesz?
Ale
Romek!
zaś pogadamy się.
Co? Typowe ramy? Odjawy? Czy co?
Kurwa.
Co? Nie gra coś? To może kurwa tłoki są za małe. Ty. Jak nie gra? Oj, Boże, Boże, co, co, ci się, co ci się stało, kurwa, z mózgiem?
No i
Kurwa, stiki ci się ładnie pojarały, Romek, kurwa. Ci powiem, od tego chlania, kurwa. Wiesz o tym?
no i co?
Nie wiesz o tym. Wiesz o tym.
A
I to jest takie, kurwa, śmieszne trochę.
Widziałem.
no i ducha.
Pojebało ci styki, nie? Masakrycznie, co? Fadę masz?
Kurwa, ty nietoperze, kurwa, oglądać w dzień, to kurwa niezła przygoda, jeśli powiem.
Ty, a Dracula przyszedł do ciebie? Widziałeś hrabię Drakulę?
Romek.
Co? Słyszysz? Ej. Widziałeś hrabię Drakulę kiedyś?
Romek. Ty, odezwij się do nas coś.
A też jak widziałeś was dwóch?
Z dziurą w głowie, kurwa.
Jest już, zostaję.
No i?
Cześć, Czesio przyszedł do ciebie z Bartkiem. Cześć, to.
Zobacz, po lewej, po lewej stronie stoi. No ale odwróć tylko trochę głowę. <laughs> Bekło mi się, słyszałeś?
Dobra, kurwa, idziemy, bo chuj.
Romek, co jest, co jest z tobą? Romek. Ty! Dobra.